Siemano, Raf-Daf, w końcu nastała zima, chodźcie, pokażę wam, co działamy. Tutaj w Dafie belka kabiny, 6 wtryskiwaczy, DPF i autko będzie jechało. Jak widzicie, belkę mamy zrobioną drugą, więc nie ma czekania, szybka przerzutka i auto w ciągu 2 godzin wyjeżdża. Tutaj w Scanii problem z przepustnicą. Przekładamy przepustnicę, tam leży oryginał Scania, do tego oryginalny czujnik różnicy ciśnień i tak samo autko w drogę bez żadnych, bez zbędnych problemów. Poza tym z tyłu mamy Baulanda, w którym przerzucamy Smok AdBlue, a do tego przyciski na kierownicy, ponieważ sami wiecie, że to częsta usterka w Dafie. Pomimo tego stoją dwa Dafy, w których problem jest jak to w Dafie z DPF-em. Dbajcie o swoje auta i nie prowadzajcie ich byle gdzie. Przecież my jesteśmy 15 km od portu Radomsko, a z Ekotrakiem możemy zdiagnozować was nawet zdalnie. Serwis Raf-Daf. Siemano.